Cześć na kanale Inspiracje, to jest kanał dla ludzi z pozytywnym mindsetem, ludzi z pasją życia i marzeniami. Dzisiaj porozmawiamy o Benjaminie Franklinie, który jest jednym z najciekawszych i najbardziej inspirujących ludzi współczesnych czasów. Znamy go jako twórcę piorunochronu czy jednego z ojców założycieli Stanów Zjednoczonych. Mało ludzi wie, że stworzył także pierwszą ochotniczą straż pożarną. Prowadził w Pensylwanii swoją gazetę, był publicystą, później wynalazcą i dyplomatą. W swoich publikacjach często starał się przekazywać mądrość, jak stać się wartościowym dla społeczeństwa człowiekiem. W tym odcinku 9 faktów, o których mało ludzi zdaje sobie sprawę na temat Benjamina Franklina. Zaczynajmy. Fakt pierwszy. No przede wszystkim znamy Franklina jako bardzo płodnego wynalazcę, który stworzył liczne praktyczne urządzenia. Przede wszystkim wynalazek piorunochronu, który jest używany w każdym domostwie dzisiaj. Co ciekawe, nie zgłosił on piorunochronu do urzędu patentowego i nie otrzymał za ten wynalazek ani dolara. Był to jego prezent dla ludzkości. Franklin wynalazł również okulary dwuogniskowe, żeby rozwiązać własne problemy ze wzrokiem. Potem stworzył również piec Franklina, żelazny piec, dzięki któremu można było znacznie wydajniej ogrzewać pomieszczenia. W młodym wieku, 11 lat, stworzył płetwy do pływania, takie drewniane płetwy na ręce, które później zainspirowały dalszych wynalazców do stworzenia płetw na nogi. Za te wynalazki otrzymywał dużo uznania i docenienia od ludzi, zarówno za swojego życia, jak i po swojej śmierci. Wynalazki Franklina nie ograniczały się tylko do przedmiotów fizycznych. Odkrył na przykład ciepły prąd na Oceanie Atlantyckim między Ameryką a Europą, bo okazywało się, że statki w jedną stronę płynęły znacznie szybciej niż w drugą i ludzie zastanawiali się, czemu tak się dzieje. Franklin dokonał więc pomiarów i odkrył ciepły prąd Gulf Stream między Ameryką i Europą. Franklin stworzył też koncepcję czasu letniego i zimowego. Przebywając we Francji, poczynił on obliczenia, no i wywnioskował, że dzięki takiej zmianie czasu można by na świecie zaoszczędzić bardzo dużo spalania świec. Franklin prowadził też wiele eksperymentów z elektrycznością i szeroko opisywał zjawisko elektryczności. Odkrył na przykład, że pioruny to elektryczność. Wcześniej ludzie nie łączyli tych dwóch zjawisk, oddzielali właśnie pioruny od wyładowań elektrycznych. Myśleli, że to zupełnie inne zjawisko. A on dostrzegł, że pioruny to właśnie elektryczność. Fakt drugi. Franklin był samoukiem, poliglotą. Pomimo zaledwie 2 lat formalnej edukacji stał się prawdziwym człowiekiem renesansu. Posiadał wiedzę z różnych dziedzin, sam nauczył się 4 kolejnych języków, posługiwał się angielskim, francuskim, łaciną, włoskim, hiszpańskim. Franklin był po prostu całe życie zaangażowany w samorozwój i uczenie się. Dzięki właśnie tej wielojęzyczności potem stał się ambasadorem Stanów Zjednoczonych we Francji. To dzięki niemu Francja pomogła Stanom Zjednoczonym w walce o niepodległość. I jest on dzisiaj najsławniejszym dyplomatą w naszej historii.
A dzięki znajomości różnych języków w trakcie swojego życia korespondował często z najbardziej znamienitymi intelektualistami swoich czasów. Fakt trzeci. Franklin założył pierwszą ochotniczą straż pożarną w Ameryce. W 1736 roku założył Union Fire Company, pierwszą ochotniczą straż pożarną. Ten jego pomysł zrodził się z troski o bezpieczeństwo przeciwpożarowe, bo na świecie panowała wtedy dosłownie plaga pożarowa. Kiedyś było tak, że po każdej niemal burzy pożary trawiły domostwa, niszczyły majątki wielu ludzi, a czasami nawet duże części miast. Napisał on wtedy serię artykułów o tym, że indywidualne wysiłki są niewystarczające do walki z tak dużymi pożarami i zaproponował pomysł zorganizowania społeczności straży pożarnej. Union Fire Company, znana również jako Benjamin Franklin Bucket Brigade, to był wzór dla spółdzielczej pracy społecznej, która potem przekształciła się w ochotnicze straże pożarne i bardzo szybko ten pomysł chwycił na całym świecie. Fakt czwarty. Franklin był entuzjastą, innowatorem szachów. Pisał książki o szachach, a jego pasja do tej gry była tak duża, że w 1999 roku nawet Galeria Sław Stanów Zjednoczonych w szachach włączyła go do swojego panteonu gwiazd. Franklin postrzegał szachy jako coś więcej niż tylko grę, postrzegał tą grę jako narzędzie do rozwijania strategicznego myślenia i charakteru. W swoim eseju Moralność szachów Franklin nakreślił zasadę postępowania w trakcie gry i argumentował wartość edukacyjną szachów. Uważał, że szachy udzielały ważnych lekcji życiowych na temat dalekowzroczności, ostrożności i potrzeby wytrwałości w obliczu pozornie beznadziejnych sytuacji. Fakt piąty. Franklin był pierwszym pocztmistrzem generalnym Stanów Zjednoczonych. Wiele osób o tym nie wie, ale w 1775 roku Kongres mianował Franklina pierwszym pocztmistrzem generalnym Stanów Zjednoczonych. To nie było jego pierwsze doświadczenie z usługami pocztowymi. Wcześniej już pracował na poczcie w stanie Filadelfia. W tych rolach wprowadził również znaczne ulepszenia w kolonialnym systemie pocztowym. Stworzył bardziej wydajne trasy i ustandaryzował czas dostaw. Stworzył też standard opłaty pocztowej, który polega do dzisiaj na mierzeniu odległości i wagi przesyłanej przesyłki. Także można powiedzieć, że był również współtwórcą dzisiaj powszechnie znanej usługi pocztowej. Fakt szósty. Franklin prowadził niebezpieczne eksperymenty z elektrycznością. Doprowadził do przeprowadzenia kilku ryzykownych eksperymentów. Najbardziej jest znany ten z latawcem, ale też używał elektryczności do np. zabijania indyków, bo zastanawiał się, czy elektryczność jest w stanie zabić indyka. Próbował też różnych urządzeń elektrycznych używać do tego na przykład, by przywrócić sparaliżowanemu władność. Zdarzało się, że podczas tych eksperymentów Franklin niejednokrotnie poraził się wysokim natężeniem prądu, na szczęście z wszystkiego wychodził cało. Fakt siódmy. Franklin był muzycznym innowatorem. Grał na skrzypcach, na harfie i gitarze, a w pewnym momencie swojego życia wynalazł szklaną harmonijkę, na którą później komponował nawet Mozart. Taką szklaną harmonijkę Franklina możemy znaleźć w Polsce w muzeum w Nieborowie między Łodzią a Warszawą. Jest tam jeden piękny egzemplarz.
Fakt ósmy. Franklin stworzył pierwszą w Ameryce bibliotekę subskrypcyjną, czyli pierwszą bibliotekę z wypożyczaniem książek. No bo wcześniej w bibliotekach nie wypożyczało się książek, były one zbyt kosztowne i trudne do zdobycia. Przychodziło się tylko i czytało książki na miejscu. Franklin zorganizował inicjatywę, gdzie zebrał zamożnych ludzi, wytłumaczył im, na czym mogłoby właśnie polegać wypożyczanie i ten model subskrypcyjny i zaprosił ich do udziału właśnie i stworzyli pierwszą Library Company of Philadelphia, która była pierwszą subskrypcyjną biblioteką w Ameryce. Było to w 1731 roku, a potem ten pomysł podłapał cały świat. Fakt dziewiąty. Franklin był płodnym pisarzem i wydawcą. Stworzył almanach, gdzie opisywał często historię biednego Richarda. W tym almanach publikował często swoje aforyzmy, dawał różne porady domowe, był to taki pierwszy magazyn praktycznych porad. Przemycał też tam często w formie właśnie aforyzmów mądrości życiowe, które pomogłyby młodym ludziom, dżentelmenom i damom stać się wartościowymi dla społeczeństwa ludźmi. Pisał też na tematy naukowe, polityczne. W tej gazecie zaproponował właśnie wczesny plan pojednania Stanów Zjednoczonych. A później sam jako dyplomata doprowadził do ogłoszenia niepodległości Stanów Zjednoczonych. Miał też duży wkład w rozwój demografii. Zaczął obserwować wzrost liczby ludności w Ameryce i zaobserwował, że kolonie amerykańskie podwajają populację co 20 lat. Dzięki jego obserwacjom rozwinęła się na świecie dziedzina demografii. Podsumowując, życie i osiągnięcia Franklina są świadectwem jego nieustannej i ogromnej ciekawości, jego zaangażowania obywatelskiego i zobowiązania do samorozwoju. W wielu dziedzinach dokonał przełomowych odkryć, które potem stworzyły dzisiejszy nasz ówczesny świat. Warto poczytać aforyzmy i dzieła Franklina, jego publikacje. Jest przykładem świetnej osobowości człowieka, który stworzył siebie sam. Często pisał aforyzmy i napisał swoją biografię, która jest wskazówką dla każdego, kto chce osiągnąć sukces. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na kolejne. Do zobaczenia na kanale. Cześć!